W tym materiale przedstawię Ci jedno z moich prywatnych kont na Steamie, które służyło do sprzedaży dostępów. Pokażę Ci, jakie gry poprzez jeden rok działalności w dwa tysiące dwudziestym roku, między innymi w dwa tysiące dwudziestym pierwszym tutaj zgromadziłem. Teraz już na to konto nie dodaję na bieżąco gier, ponieważ dodaję je na innych kontach, aby to konto nie było takim mainem już na maksa. Ale jest to jedno z największych kont, niewątpliwie. Swoim kursantom też daję dostęp do tego konta, po to, aby mogli sobie odbić cenę kursu, sprzedając dostępy właśnie do tego konta. Niemniej jednak chcę Cię właśnie zainspirować, że można stworzyć takie potężne konto i biznes opierając się na Steamie, Originie i Xboxach w internecie. Zupełną podstawą, jeżeli planujesz tego typu biznes, jest zabezpieczenie swojego konta i jak możesz sobie spojrzeć na to moje konto, jak każde inne, jest ono w taki sposób zabezpieczone, że klient, który kupi dostęp do takiego konta, czy też właśnie moi kursanci, nie mogą tutaj zupełnie nic zrobić, ponieważ jest dostęp tylko do biblioteki i tylko do pobierania i grania w gry offline. Jedną z wad tego konta, a zarazem też zalet tego konta było to, że kupujący, jak nawet jeśli kupi jakąś grę, dajmy na to teraz powiedzmy Ark, to jest akurat zły przykład, Crusader Kings trójkę weźmy pod y, przykład, to on dostanie ten sam login i hasło co do Cyberpunka. Naturalnym jest, że jeżeli kupuję Crusader Kings trzy, ja mu dam to konto, przepraszam, Crusader Kings dwa, ale mniejsza, to on też w pakiecie ma Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, czyli on go już nie kupi drugi raz jakby u mnie na Allegro, ponieważ on już go tak jakby dostał. Jest to zaleta, ale też wada. Powiem za chwilkę, dlaczego to jest też zaleta. Zaletą jest to, że możemy zaoferować naszemu klientowi na aukcji bonusy w postaci dodatkowych gier. Przykładowo właśnie oferujesz tego Crusader Kingsa dwójkę i jeżeli klient to kupi i zobaczy takie konto z taką ilością gier, niewątpliwie mu od razu się humor poprawia, widzi, że może tutaj przetestować masę gier i szansa na to, że będzie on zadowolony z tej transakcji, jest jeszcze większa i szansa na opinię pozytywną chociażby na Allegro, na eBayu czy też na innej platformie jest wyższa. Wadą tego typu konta jest właśnie to, że nie możemy w zasadzie sprzedać kilku, jak już sprzedamy jedną grę, to kolejnych gier zapewne klient już nie kupi, bo ma do nich dostęp i po prostu już nie sprzedamy innych aukcji temu klientowi. Dlatego też może warto przemyśleć to, żeby rozbijać te konta na e, inne konta, w sensie gry, jedna gra na jedno konto, tak jak ja teraz robię. Niemniej jednak też fajnie zebrać te wszystkie gry, bo dzięki temu teraz, ta, teraz te konto jest bardzo, bardzo wysoko rankingowane i wyższa jest wartość jego, tak? Też wiadomo, klienci grając na tym koncie nabijają tutaj level, odznaki różne, dropią różne tam rzeczy i podejrzewam, że dużo się tego tutaj nazbierało przez ostatnie dwa lata, także ma to też swoje zalety, ale tak jak mówię, ma wady. A zresztą jeżeli wadą miałoby być to, że zarobisz mniej, możesz stworzyć również takie paczki, nie? Crusader Kings dwa plus Cyberpunk plus Crysis plus inną gra i wrzucić to na Allegro i wtedy cena może być na przykład trzy cztery razy większa, jak cztery gry są. E, kwestia logistycznego podejścia do tego biznesu i każdy zarobi. Istotne jest też to, co wspominałem już w kilku materiałach, że za grę płacimy tak w zasadzie jeden raz, a klient już nam płaci jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty Też jeden raz wiadomo za tą grę. Niemniej jednak my już nie musimy drugi raz kupić, jak sprzedamy trzeciemu, czwartemu klientowi. Tą grę kupujemy jeden raz na Steamie i udostępniamy po prostu każdemu naszemu klientowi. Teraz jeszcze znajdą się pewnie hejterzy, którzy powiedzą, że już nie można tego typu kont sprzedawać. Jeżeli chcesz to sprzedawać na Allegro, możesz, musisz tylko nie pisać wprost, że są to dostępy, tylko dodawać opisy. Zresztą ja to też już tłumaczyłem w kilku materiałach, więc nie będziemy się akurat teraz nad tym rozwodzić. Chciałem zrobić taką prezentację chociażby na pamiątkę swojego konta. Myślę, że na YouTubie też tutaj fajną wiedzę prezentuję, dlatego myślę, że spoko materiał z tego wyszedł. Koniecznie daj znać, czy ten materiał wniósł dla Ciebie jakąś wartość. Pamiętaj, aby sprawdzić mój kanał, czy tam zasubskrybować. Takiej wiedzy, jak ja tutaj prezentuję na moim kanale, nie znajdziesz w internecie. Przynajmniej ja takiego polskiego kanału nie znalazłem, który prezentuje tyle wiedzy, co ja i same mięso, bo często ci wszyscy youtuberzy te robią naokoło wszystkie te materiały, gadają jakieś głupoty i marnują twój czas dziesięć piętnaście minut. Ja tutaj pięć minut chyba zajął ten materiał i powiedziałem Ci wszystko odnośnie tego biznesu. Sprawdź mój kanał. Pozdrawiam.